Bliźnięta, witam Was serdecznie. To jest czytanie dla Was na miesiąc listopad dwa tysiące dwudziestego drugiego. Zobaczmy, co tutaj siły wyższe, co opiekunowie chcą Wam przekazać, co będzie dla Was ważne w tym czasie listopadowym. Bliźniaki i listopad. Prawda. Będzie ważna prawda. Mów prawdę. Uczciwość jest przepustką do prawdziwego życia. Mów prawdę. Prawdomówność będzie teraz kluczowa dla Ciebie, bliźniaku. Okej, to w takim razie zobaczmy, co jeszcze ta przestrzeń subtelna chce Wam przekazać. Co tam się dzieje u góry. Co powinno być powiedziane Tobie, drogi bliźniaku. Rozpad. Hmm, hmm, hmm. Rozpad. czterdzieści sześć, czyli dziesiątka, czyli zakończenie. To jest zakończenie czegoś. Teraz nadszedł czas, by iść własną drogą. Rozpad, rozłam nastąpił i teraz należy zająć się sobą. To jest znak, żeby zakończyć coś, co już ci nie służy. Czy jakieś zobowiązania zostały niedotrzymane? Może musisz porzucić obietnicę lub zmienić obrany kurs? Hmm? Ponieważ wiązałeś, wziąłeś na siebie więcej niż możesz unieść. To idealny czas, by ponownie ocenić swoje cele i wartości. Czy twoje czyny są zgodne z tym, co wierzysz? Prawda. Czy twoje czyny są w zgodzie z twoją prawdą i z twoją wiarą? Czy wszedłeś w relację, która nie jest obustronnie korzystna dla ciebie i dla osoby, z którą jesteś? Separacja, rozwiązanie i rozproszenie to dziś dominujące tematy. Przynajmniej przy tej karcie, przy tej energii, tak? I jeżeli ktoś próbuje się od ciebie za wszelką cenę uwolnić, to nie zatrzymuj tej osoby przy sobie na siłę, tak? To nie jest rozwiązanie.
Nie utrzymuj na siłę jakiegoś związku, tylko z poczucia lęku, że sobie nie poradzisz albo że niewiadoma jest tak wielka przed tobą, że nie potrafisz nawet sobie tego wyobrazić. Cena, którą zapłacisz, nie będzie warta tego, co zyskasz. Rozpad przynosi dobrą odmianę losu. Stań w prawdzie wobec sytuacji, w której jesteś. Mów prawdę przede wszystkim sobie. Od tego zacznijmy. Dobrze, co się dzieje w twojej, w twojej energetyce, drogi bliźniaku? Co jeszcze chce być ci powiedziane? Co jest jeszcze ważne dla ciebie? Energia żywego światła. Dostrzeż piękno w życiu. Patrzcie, jakie wszystkie te energie mają podobne kolory. Widzicie? Zobaczcie. Granat, granat, fiolet, fiolet, fiolet. Bardzo wysokie wibracje tutaj chcą się przejawić. Chcą się do Was dobić za wszelką cenę. Może warto w końcu je dopuścić. Dostrzeż piękno w życiu, spędzaj czas na łonie natury. Zrozum, że wszystko jest energią, powietrze, którym oddychamy, żywioły, emocje, dźwięk, zwierzęta, ludzie, nasze myśli. To wszystko jest energia. Energia żywego światła naładowana jest pozytywnie, przepełniona fizyczną egzystencją i przepływa przez cały wszechświat. Ehm... Jeżeli chcesz czerpać, drogi bliźniaku, z tej energii źródła, z energii mocy, z energii światła, prawdy, miłości, musisz się po prostu na nią otworzyć. Musisz na to otworzyć serce. Jeżeli chcesz czerpać ze źródła tego światła, tak? Um, może odkryłeś w sobie jakieś zamiłowanie do klejnotów, do kryształów, do kamieni szlachetnych. Też się może tak przejawiać. Ta energia czeka na ciebie w swojej pełnej krasie, żeby zintegrować i zjednoczyć Twoje serce i Twoją duszę właśnie z tą energią wszechobecnej miłości bezwarunkowej. Dostrzeż piękno istnienia. Prostota natury jest boska i mobilizująca Cię teraz do zresetowania Twojego umysłu. Tak? No w tej prawdzie macie też ten reset dokładnie. Wiedz, że właśnie w tej chwili zmierzasz, zmieniasz, przepraszam, swoje podejście do życia, a powolny proces transformacji wkrótce dobiegnie końca i znajdziesz się na w zupełnie innym miejscu i zrozumiesz rzeczy, które w tej chwili, czy do tej pory były dla ciebie kompletnie zamknięte i niezrozumiałe, ale tylko dlatego, że ty byłeś na nie zamknięty, drogi bliźniaku. Dobrze, zobaczmy, co tutaj się jeszcze dla ciebie dzieje w listopadzie z kart Tarota.
Energia na miesiąc listopad. Przychodzi sprawiedliwość. No, przychodzi wyrównanie, przychodzi e, zapłacenie, czyli jeżeli czyniłeś dobrze, zostaniesz wynagrodzony, jeżeli czyniłeś źle, zostaniesz ukarany. Przychodzi czysta, prosta sprawiedliwość. Wyrównanie. Dobrze, co w związku z tym masz do przepracowania? Jakie jest wyzwanie dla Ciebie na ten miesiąc? No właśnie wzrost, właśnie dostrzeżenie tego światła, właśnie otoczenie się światłem, podniesienie swojej wibracji, podniesienie swojej kondycji fizycznej, swojej witalności, tak? Wydobycie się z tego smutku, z tego, z tego cienia. Co mamy w pierwszej połowie miesiąca? No mamy to wyrównanie, więc bardzo dobrze. Mamy balans, harmonię w dawaniu i w braniu. A w drugiej połowie miesiąca mamy nowe początki, pazia monet. Co może Cię miło zaskoczyć? Co jest dla Ciebie szansą? Co jest dla Ciebie szansą? Że nie będziesz stawiał wszystkiego na ostrzu noża, że nikt nie będzie z Tobą walczył, że nikt nie będzie Ci jak gdyby przedstawiał swoich reguł gry, tak? Eee, to Cię miło zaskoczy, bo może spodziewałeś się, że tu będzie walka na śmierć i życie, a tego tutaj nie będzie. Eee, jakie są ostrzeżenia dla Ciebie? Uważaj na tym, z kim współpracujesz. Uważaj na tych, z którymi y, współtworzysz. Uważaj na swoją drużynę, w której przebywasz, czy w pracy, czy w rodzinie. Dopowiemy sobie jeszcze później do tych kart. Co w finansach? Bardzo dobrze, mamy asa monet. W miłości. Uleczenie, regeneracja, uzdrowienie. Też bardzo dobrze. Co do Ciebie biegnie z otoczenia? Co się dzieje wokół? Decyzje odcięcia, yy, rozwody, yy, zyskanie niezależności, otrzymanie niezależności, uwolnienie. Yy, bardzo konkretne decyzje i logiczne, tak? Jaka jest rada dla Ciebie? Poddaj się zmianom. <laughs> I jaki jest wynik? A wynik będzie taki, że osiągniesz swój własny dobrobyt, raj, spokój. Wprawdzie będziesz singlem, ale będziesz szczęśliwy w tym swoim życiu, tak? Jakieś tutaj te rozpady właśnie są ewidentnie. Tu jest rozpad i w Królowej Mieczy, i w tej wieży jest bardzo konkretna zmiana. Patrzcie, co się chciało tutaj odwrócić. Wieża. Wieża, bo wieża. Koniec.
No, będzie grubo, będzie ciężko, ale należy mówić prawdę i stawać w prawdzie, i ta prawda cię wyzwoli, i ta prawda tutaj ujrzy światło dzienne i wszystko uporządkuje. Także ym, przestań kombinować, bliźniaku, przestań okłamywać siebie i innych, stań w prawdzie, bo to jest teraz najważniejsze dla ciebie. Duża zmiana tu do ciebie idzie, bardzo duża, poważna zmiana. Dlaczego tutaj w szansie jest, jest pięć mieczy? Co ono ci daje? Daje ci pewność siebie. Daje ci, bliźniaku. Tu też może być ktoś spod znaku lwa i myślałeś może, że będzie z tobą walczył, że może tutaj, a tutaj, że tak powiem, nie będzie ze strony tego człowieka żadnych tego typu przejawień. E, tu będzie nowe porozumienie, nowa droga, tak? To cię zaskoczy mile. Dlaczego trzeba uważać na trzy, na trzy monety? Mhm. Słuchajcie, tutaj coś się w pracy może zadziać yy, bardzo poważnego i to będą decyzje odgórne. To będzie, yy, to będą decyzje waszego przełożonego, dyrektora, kogoś, kto stoi nad wami. Yy, Jeżeli mamy ostrzeżenia, to mogą tutaj być jakieś zmiany personalne w zespole, mogą być może jakieś zmiany wynagrodzenia, zmiany planów, może zmiana, redukcja etatów, ale to wszystko przyniesie Ci tylko korzyść, tak szczerze mówiąc, bo tutaj mamy na wyjściu moc, siłę, więc to jest uzdrowienie sytuacji, to jest tylko, że tak powiem, dla Twojego dobra również. Być może ta wieża i te zmiany tutaj, <clears throat> które mówią, że będą bardzo burzliwe i których być może się przestraszysz, drogi bliźniaku, w gruncie rzeczy przyniosą Ci bardzo dobre rezultaty, więc dlatego masz tu w radzie, żeby przyjąć te zmiany, tak? Które przynie, przyjdą z zewnątrz, zupełnie niespodziewanie i skoszą Cię po prostu, jak, no skoszą Cię, podetną Ci kolana w pierwszym momencie. Masz się tego nie bać. Pamiętaj, nie bój się tego rozpadu, bo to ci przyniesie tylko korzyść. Uwolni cię, da ci naprawdę uzdrowienie sytuacji. No, mamy gwiazdę przy tym właśnie, przy tej zmianie. Czyli to jest góra po prostu tym, o tym decyduje i robi to dla twojego dobra. Absolutnie. Wynik.
No, powstaniesz jak Feniks z popiołów tutaj. Będziesz miał odnowienie życia. Wybaczysz to, co było w przeszłości, rozpoczniesz od nowa nową drogę ku swojemu dobrobytowi, będziesz dumny z siebie, dumny ze swojej pracy. Trochę czasu musi upłynąć, kiedy, kiedy to nastąpi, ale to jest słuszne, jedyne i bardzo dobre. Jeszcze sprawdzę tą królową mieczy. Mamy tutaj rycerza mieczy. Czyli oprócz tego, że tutaj ta królowa z otoczenia działa szybko i konkretnie, to jeszcze jest zdecydowana i zero-jedynkowa. No bardzo silne energie odcinające, mhm. które zakończą twoje lęki, twój strach i uprawomocnią jakieś, jakieś, jakieś dokumenty urzędowe, coś, co dotyczy pracy, współpracy. Ewidentnie tego, na co tu trzeba było uważać. Tak? No dobrze. Tutaj mamy bardzo fajnie, pierwsza część miesiąca super, druga nowe początki, więc przypuszczam, że w drugiej części miesiąca będziecie mieli te zmiany, które dadzą Wam nowy potencjał. Także się nie bójcie tych zmian, bo w pracy dostajecie nową szansę, nowe możliwości. Te zmiany przyniosą Wam absolutnie nowy kierunek, bardzo pozytywny i bardzo yy, wzrastający. Dobra, to tyle ode mnie dla Was, drogie bliźniaki. Wszystkiego dobrego, życzę Wam mocy, siły, wiary w siebie. Wszystkiego dobrego w listopadzie i do zobaczenia w następnych czytaniach. Pa!